Piątek, piątunio, godzina która? 13:23. Za chwilę wjeżdża Lora. De facto z jednym samochodem, który zostaje w Prudniku.
Co, reszta jedzie?
No, reszta jedzie sobie, to są auta klientowskie, jadą w Polskę.
Świat. Świat.
Tak, auto kupione za 4950 dolarów z opłatą aukcyjną. Ram 14 rok, Sport w Longbedzie. Ale zanim Lora wjedzie i wy zaczniecie oglądać ten odcinek,
A ja się będę opalał w słoneczku.
to wy wbijcie subskrypcję, łapkę i komentarz.
Mhm.
Bo duża grupa z was nas ogląda, a nie subskrybuje, a nic was to nie kosztuje.
Tak.
Dobra, to to wyjeżdża?
Bartek mówił, że wiesz, ty jesteś jako Copperfield, a moi chłopcy też.
To nie wyjeżdżam.
Czemu nie wyjeżdża?
Jak nie?
Bo nie ma kluczyka.
Że co?
A to? Jeździ? Volvo?
Ram jeździ. Ram jeździ, Volvo nie wiem.
No jak? Przecież mi mówi, że jeździ. Że zjedziemy tym. Jak się pytałem, jak to rozładuje.
Mówiłem ci, że niczym nie zjedziemy.
<laughs>
Niemożliwe, kurde. Weź mnie nie wkur...
No i powiedział? Powiedział?
Poważnie?
I powiedział? I co powiedział?
No. Słowo klucz.
Kurwa go mać.
No jak to rozładujemy?
Rozładunek po stronie klienta. Ja lubię to zdanie.
Weź mnie. Dobra, weź wymyśl coś. No, dobra, co, złamiemy się na...
Koncepcja jest taka, jechać na bazę, nie? Wózkiem ci zrzucą
No i Marcin przywiezie, dobrze.
I przywiozą.
i Marcin ci przywiezie.
No, może tak być.
No to nara.
No to na...
No to tak szybko jeszcze nie było.
Nie no, złamiemy się w pół.
No złamiemy i na pomoc, nie?
Audiczką wyjedziemy.
No, no, no.
Prawdopodobnie zjedziemy na pomoc.
To jest dobra koncepcja, kurwa, nie?
I
Nie czytać antykoncepcja, nie? Zobaczymy za 30 minut. Czy to będzie koncepcja, czy antykoncepcja.
nie, to koncepcja jest 15 minut na rozładunek.
Dobra, okej. Start, czas start.
<laughs>
Tylko nie na moim zegarku, bo mój zawsze pokazuje tą samą godzinę.
Dobra.
Pa. Fajnie? Ładny kolor, nie?
No i w ogóle popatrz.
Ale rzadko w ogóle spod Camaro, no.
Nie wiem właśnie dlaczego Camaro jest tak ładnym autem, bo jest naprawdę bardzo ładnym samochodem. Jedynie wnętrze, tak jak zawsze mówiłem, mi się w miarę nie podoba, ale zewnętrznie jest kozak.
No.
I kurczę, tych Camaro tak mało ludzie pytają, nie?
No. Tak, no to prawda, no.
A to są naprawdę bardzo ładne auta.
Co, A6, Volvo, w ogóle to są tanie samochody XC90.
Reszta to tam. No to jakoś, kurde, dziwnym trafem próbowali się kupować, jakoś nigdy jakoś tanio nie było.
Co tam?
Nie, no tak patrzę, nawet jeżeli chodzi o ramę, nie ma dramatu.
Pa jak można szybki przegląd, kurwa, zrobić?
Drążki, amortyzatory wyglądają słabo.
A bo to z Kanady jest, wiesz?
No tak, ale kurde, cena jest śmieszna, nie?
Ale w Longbedzie 4950 z opłatą aukcyjną, nie?
No. Cena jest naprawdę fajna. Ale widać znaczki, widzisz, fachowcy malowali czarnym sprayem i wszystko se odłazi.
Dobra.
Spoko.
Co, Rama też tak chcecie?
A?
Tak.
To jest nasze marzenie.
Chcemy to zobaczyć.
Czekaj, szpachlę widzimy amerykańską.
No tak, no już w porcie już był robiony.
Ty, ja tego nie widziałem. Wow!
Kurwa.
Czekaj, moje klimaty. Jest ten zapach, jest.
Jest ale tutaj jest i lakiernik będzie, blacharz, już jest amerykańska szpachla
Wow. Tak, lakiernik. O. Ty, ale to śmietnik jest przecież, bo auto szpachlowane to już śmietnik przecież, nie?
i bryza kontenerowa, no tak.
<laughs> Ja pierdzie.
Jak oceniasz, kurwa?
Znaczy dobrze nałożone, no. Co? Wszystko też było zgodnie, wszystko ładnie, no ale tylko już nie dospawali.
Ja... Patrzcie tutaj, co tu się dzieje. Średnio, to widzisz?
Niżej nie zejdzie.
No to jak coś, to normalnie, a niżej też nie podjedzie, to też z pomocą się nie...
No. Nie, bo to dół wciągniesz?
Bo my się nie pociągniemy.
Dół wciągnie.
No ale my też nie zrobimy, się nie obniżymy.
Dobra, chodź spróbujemy chyba tak.
No jak?
A nie zaczepi, no tak.
No jak?
Dobra, jakiś pomysł?
Ulubione zdanie.
Tak? Jakie?
Rozładunek po stronie klienta.
On się jakiś monotonny, kurde, stał, nie?
Powtarzasz się.
No właśnie, płyta ci się...
Ale bardzo lubię to zdanie.
Ale czekaj, płyta ci się zacięła?
Tak?
Szef nam tak cały czas powtarza.
Bartek, Memory 5, dzwoń do szefa. <laughs> Zmiana płyty.
Perfekcja. Perfekto.
Ale zaraz urosnę.
Sikalafon, kurwa.
Ale zaraz urosnę.
Sikalafon, kurwa.
Ale wiesz co, fajnie jest, jak w końcu zrobili to wspomaganie, że normalnie możesz kręcić, a nie... Ale patrz, oklejony PPF-kiem.
No.
Nawet błotniki nawet PPF-em. No. Ale tak biednie, patrz, ranty, gdzie są najbardziej narażone, zostawione.
No, ale PPF jest.
No to <laughs> powiem ci, te Kanadyjczycy to tak... A trapa też jest. Ale patrz, tylko takie paski.
A może newralgiczne punkty?
Tu i tu. No nie no, newralgiczne to są z reguły ranty, nie?
To całe, kurwa, cały full ryj.
No. Z reguły ranty.
Dobra, czekaj, może ja otworzę maskę.
A, to nawet patrz, to nawet <laughs> zderzak jest dotąd oklejony.
Czekaj, otworzymy.
O. <laughs>
Jak to się, kurwa,
No tutaj akurat okej.
Grunt to zadowolić klienta.
Aha, ktoś mu filtr zajumał. Ale oliwa jest, żeby nie było. Bartek, czyń honory.
Z miłą chęcią.
Powolutku, powolutku, bardzo dobrze. Jedziemy. Bardzo dobrze. Dobra, dawaj, ja ci będę tylko tutaj, żebyś na maksa dojechał. Jeszcze, jeszcze.
O, pa, kaskaderzy jadą.
No, z jakim poświęceniem się szuka, bo coś tryka?
To się nazywa poświęcenie.
No, dokładnie.
Zrób jak Superman, tak.
A to nie, to są tylko ćwiczenia, kurde, przed zabawą cyrkową.
O, nie, oni zbieżność ustawiają. Słuchajcie, jak chcecie mieć taki samochód, to musicie dzwonić. Najlepiej dzwonić.
No troszkę roboty jest, no ale kurde, jest tani.
Ale 4950 z opłatą aukcyjną.
No, dokładnie o to chodzi.
No kurde, 244 tysiące kilometrów.
A jaki przebieg? Bo ja... Kilometrów.
Tak. No ale co, no szkoda nie jest najgorsza. No co? No co?
No, no tak, no.
No trzeba będzie most sprawdzić.
No na pewno, no. No raczej nie sprawdzi, tylko na pewno trzeba go będzie.
Tylko na pewno, no to się wyklepie.
No musi.
Musi.
No tą oponę raczej wymienimy.
Co? Drzwi się uratuje.
No trzeba.
Trzeba, no i próg się wstawi.
A to się okaże, co będzie klient chciał, nie?
No to no.
O.
Powiem ci, że czysty jest, nie? Weźmy go, zgaśmy, bo...
Ty, jak na rama naprawdę jest czysty.
No bo mówię ci, że kobieta bardzo ładnie pachnie w środku, nie? A. Co to jest?
No ładowarka jakaś do czegoś, do jakiejś baterii. Dobra, to może go faktycznie zgasimy, później go sobie weźmiemy, odpalimy.
Czekaj, zgaszę dziada.
O!
O, ale patrz.
No, jest lepiej.
Ale pa, full wypas. Pełne skóry.
No oprócz pneumaty, oprócz pneumata.
No dobra, oprócz pneumatyki.
Ale to nie każdy chce, nie? Ale faktycznie regulacja przyrządów dodawania gazu i hamowania jest też elektryczna.
Ty. Ale Alpine siedzi, szyberdaszek jest.
Alpine jest, monitor jest.
Nie,
No w tych rocznikach jeszcze nie było, kurczę, czarnej podsufitki ciemnej, więc no...
nic oprócz werbelu.
Ale Rebel w 14 roku nie występował, więc dlatego mówiłem w tych rocznikach.
Nie było, no nie. Ale w czwartym genu.
No, no.
A, w tym, no. Dobra, to Power N.
O! Kasa! Kuwa! Kasa!
Kasa to nic, kurwa, ale tylko patrz, zastawa, kurwa, jest.
Ja pierunie, kasa! Ale tak, dywaniki nieschamione, niezniszczone mocno.
Te są bardzo ładne.
Siedzenia, patrz. Ty, siedzenia minimalnie przytarte, ale nie są popękane, nie podziurawione.
Ale jak ty.
No tu coś jest, coś takiego minimalnego.
No ale
Ale kurde, jak na wnętrze, to naprawdę to dobrze tu wygląda.
pa, szyba trzaśnięta.
Aż.
Tania, tania rzecz.
No jest na fullu akurat, nie? To troszeczkę ciut minimalnie droższe. Minimalnie. Ale jest.
O, i patrz, dopiero powiedzieliśmy, żeby dzwonili, już ten Andrzej telefon odbiera.
No.
Także tak trzeba działać, tak trzeba działać.
Telepatia, telepatia.
Pamiętajcie, suby, łapy, komentarze.
Ach, to co? To teraz idziemy na to, coś mówił.
Tak, trzeba teraz...
Piątek, piątek, ten, rozładunek zakończony, idziemy pić.
Nie, teraz jeszcze pamiętaj, że musimy pokazać to Durango.
Czekaj, no powiedziałeś, ej, ej.
Durango mieliśmy pokazać za 5500. Także idziemy do biura, pokażemy ten.
A, no to jeszcze żeśmy nie skończyli. Bo ludziska nie uwierzą w to, bo
Tak, chcemy wam to pokazać, że cuda się zdarzają. Chodźcie.
do tej pory, kurde, tego nie ten. No.
5,5 tysiąca dolarów buy now. 21 rok. Durango, czekajcie, otworzę wam. Słuchajcie, patrzcie. Buy now sold.
Ale nie my.
Szkoda.
Tak. I teraz na duże zdjęcia. I teraz patrzcie.
Nowy ryjek.
Szkoda. Tutaj. Koło. Zawiecha. Druga strona cała. Poduszki wszystkie całe.
Nie tak jak policyjny, że ma sześciobiegową skrzynię, tylko normalnie jest 8 HP, nie?
Tutaj widać to. Tak, tak. Przebieg. 75, 76 tysięcy niecałe. Siedmioosobowy. Gdyby ktoś nie wierzył, to sobie można WIN sprawdzić. 3,6. Bieda.
Ale to za ten pieniądz to nie jest bieda.
Ale za ten pieniążek naprawdę. Dobra, także widzicie, czasami cuda się zdarzają. Się przesunę tu. Dzisiaj zakończymy w biurze. Tu, gdzie się wszystko...
To czekaj, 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 to, ale ty czekaj, ale to tak, będziemy tak kończyć?
W biurze, gdzie wszystko się... Ale nie, w biurze wszystko...
Czekaj, tak? Czy nie? Nie?
No nie wiem jeszcze, bo jest godzina...
A to nie tak? Nie?
U mnie zawsze czas.
Ale ej, chwila, ale co powiedziałeś?
No, dobrze.
Co powiedziałeś? Że co? Że rozładunek i papa, tak?
No możemy.
I kończymy.
Kuba, zawieziesz mnie do domu?
Może.
No, także widzicie, w tym biurze wszystko się zaczyna. Wszystkie wasze decyzje, znaczy nie decyzje, rozterki i propozycje licytacyjne wychodzą z tego pomieszczenia, żeby później to, co kupicie, mogło przyjechać na plac rozładunkowy.
Roztery. I tam być rozładowany.